Dzień dobry, ranna rozruchowa rozgrzewka, poranny kapeć.
Dzień dobry.
Witam cię, Pawle.
Witam ciebie, Mateuszu.
Jak dziś zaczniesz? Bo nawet nie wiem i czekam w niepewności.
Pytanie.
Okej.
Pytaniem, Mateuszu. Chciałem się ciebie zapytać, czy rzucił ciebie kiedyś mężczyzna?
Nie, mężczyzna nie, nie.
Nie, nie. Okej. A czy ty kiedyś
A czekaj, a mówisz rzucił czy wyrzucił?
Nie, no rzucił, porzucił, zerwał związek. O to chodzi. W takim znaczeniu.
A to nie, to nie.
Że nie, że rzucił <laughs> tobą.
Albo wyrzucił skądś.
Albo wyrzucił przez okno, bo może też, ale to nie.
A to też nie, też nie.
Nie, tu, że zerwał związek, że rzucił, tak się mówi, nie?
Nie, nie, nie.
Nie. <coughs> A w drugą stronę, czy ty rzuciłeś kiedyś kobietę?
Tak.
Tak. A, to nieładnie. Chcesz o tym porozmawiać publicznie?
Nie.
No to przejdę w takim razie do historii, bo takie są różne przyczyny, nie? Że zerwania, tak?
Mhm.
Najczęściej jakie są przyczyny, jakie tam znasz, że ktoś kogoś z kimś...
No, że ktoś kogoś z kimś, ale nie z tobą na przykład, nie?
Że zdrada, nuda, niedopasowanie, tak, że chrapie, co tam jeszcze?
To wtedy tak. Tak. O to też? To się aż boję, bo ja tak, no.
Tak? To jest... No wiem właśnie. <laughs> No więc pilnuj się, mówię, musisz coś z tym zrobić.
No dobrze. Okej.
To się leczy. Natomiast no tutaj mam taką historię nietypową z Chin tym razem, a więc przeniesiemy się do Chin.
O, chiński kapeć, chińskie kapcie, o.
Tak, chińskie kapcie. No i słuchaj, mam historię, że kobieta, dziewczyna została rzucona przez mężczyznę. Natomiast powód jest ciekawy, bo to jest jak gdyby cała...
A czekaj, bo kiedyś mówiliśmy o tych takich związkach męsko-żeńskich w Chinach, Łukasz mówił,
No. No.
ale nie pamiętam, o co tam chodziło. Że najczęściej
No, że jest mężczyzna, jest kobieta, no i
było, że chyba są bardzo niegrzeczni wobec tych kobiet.
tworzą parę.
Było coś takiego.
Tak? No to tu był, chyba też mam taką historię trochę.
No, że tak. Okej, to słucham.
Ale to może opowiem. Mężczyzna i kobieta udali się do hotelu w Chongqing.
A, taki. <chuckles> Ciągnij, tak.
Chongqing w południowo-zachodnich Chinach.
<chuckles> Fajna nazwa hotelu.
Pewnie źle czytam, kompromituję się, ale tak.
<laughs> Chcesz powiedzieć, że w Chinach jest hotel dla par o nazwie Ciągnij?
Chongqing.
A, Chongqing, okej.
Ging. Jakoś Chong i King, Ging albo coś takiego.
King. O, dobra.
Podczas święta pierwszomajowego. A więc to świeży incydent.
Świeży materiał.
Tak. No i doszło do pewnego incydentu. Okazało się, że kobieta o nazwisku Lee no chciała się zameldować, tak? Zaczęło się od tego, że mężczyzna, którego tożsamości nie ujawniono, no przybył z tą kobietą, no i kobieta, znaczy mężczyzna musiał podać swój dowód, znaczy jakiś dowód tożsamości, no i kobieta również. No i tutaj podczas próby meldunku kobieta o nazwisku Lee nie mogła znaleźć swojego dowodu osobistego, tego fizycznego i próbowała pobrać swój dowód osobisty, taki cyfrowy. No i tam mają do tego aplikację.
Mhm.
No i okazało się, że podczas pobierania telefon pani, to panny chyba jeszcze, to panny powinno być, nie pani, panny Lee automatycznie połączył się z siecią hotelową.
No to dobrze, nie? To nie zmarnowała transferu sobie.
No tak, no i okazało się jednak, że to wzbudziło silne niezadowolenie mężczyzny, który...
<gasps> Że ona tam była wcześniej w tym hotelu i hasło miała wpisana.
No ale tak wiesz, no co byś pomyślał, nie? Jedziesz do hotelu, nie? Tam jakieś barabara, fikumiku, inne rzeczy, nie?
No. Tak. Jak nazwa tego hotelu, tak, no.
Tak, nie? Tam może, wiesz, dla nowożeńców hotel, nie?
No.
I meldujesz się,
I wyskoczyło jeszcze hasło znane, logowanie.
on patrzy, dobra, no to tam podaje, on patrzy, a wiesz, a ona od razu, wiesz, do tej sieci myk i nie musi hasła wpisywać, już ją połączyło.
A w hotelach to się zmienia co jakiś czas Wi-Fi, żeby tam nie kradli?
No. No, albo się nie zmienia, no są takie, co tak, wiesz, z 10 lat mają to samo, nie?
Aha, okej.
No, ale co byś pomyślał? Jaka twoja pierwsza myśl byłaby?
Może już była.
Że już była, tak? I co, i od razu tam tą walizkę, czy mówisz, a skoro jesteśmy, to może, no właśnie, jakbyś się zachował?
No tak.
Taki test.
No nie no, ale po pytanie, jak długo są w związku?
No. No.
Bo jak hotel jest nowo wybudowany i zanim go wybudowali,
No hotel już jakiś miał ileś lat.
ale ile lat byli w związku?
No, chyba tak do roku.
A, że przyjeżdża tu z innymi po prostu, tak z każdym.
A tak byś pomyślał.
No tak próbuję się wczuć w tego Chińczyka.
Aha. Aha.
No bo jak inaczej? No, że Wi-Fi bez... Przede wszystkim w życiu bym nie odgadł, że ktoś korzysta w tym momencie z Wi-Fi, a nie z transferu.
No. No ale wyskakuje ci, wiesz, na telefonie, nie? Że tam Wi-Fi ten znaczek.
No dobrze, no ale to zwracasz uwagę, jak ktoś w ogóle pisze, patrzysz mu na ekran i patrzysz, że tam znaczek?
No wiesz co, jeszcze chyba było tak, że ona sama na to zwróciła uwagę i była zaskoczona. Tak.
A.
No tak mówi, o, jak to się stało? Połączyło mnie z siecią Wi-Fi.
Ona sama się wkopała.
No, no tak ten, nie?
No, albo po prostu masz takiego hotspota, że bez hasła.
A wiesz, mogło tak być, że tam na przykład zasięgu nie było, nie?
No i ona nagle zasięg.
I ona chciała poprosić, wiesz, o hasło.
On patrzy, choinka pusta u niego na telefonie, a ona tam śmiga.
Nie? No. A u niej połączone. No ona śmiga.
Tak.
Jak to możliwe, nie? Patrzy, ma Wi-Fi.
No. No.
Wi-Fi, no. I co byś zrobił?
Skąd znasz to hasło?
No i skąd masz tak?
A ona mówi, tu na blacie jest.
Nie, no połączyło mnie automatycznie, samo tak mnie połączyło.
No.
No jak to cię samo?
No tak, no i pewnie bym przestał drążyć, no.
Jak to cię samo połączyło, nie? No i się, wiesz, awantura zaczęła, nie?
Z kim tu byłaś?
Z kim tu był?
Z kim tu byłaś? Mów, to, nie?
No tak.
Tak? Tak się skończyło?
No tak, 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 tak.
Oj, zazdrośnik taki straszny, no.
No i afera i on już dalej nie konsumował tam, wiesz, tego pobytu.
No. On mówi, wychodzi.
On już tak, wychodzi i zerwał i ona została sama taka.
Ale pokój opłacony.
Opłacony, no. No i została w tym pokoju sama.
Mhm.
Tak, nie?
Ale to najdziwniejszy chyba motyw zerwania, jaki słyszałem.
Ale tak, mężczyzna wypytywał, tak, no nie mógł ten, no i właśnie tam, wiesz, trochę nią potrząsał. I kobieta nie potrafiła wyjaśnić przyczyny tego stanu rzeczy. Twierdziła, że po raz pierwszy jest w hotelu. Nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego jej telefon automatycznie połączył się z Wi-Fi. Gdy kłótnia między parą się mocno zaostrzyła, mężczyzna porzucił pannę Lee, myśląc, że go zdradziła. No i to jest początek historii.
Mhm. A!
Zrozpaczona panna Lee zwierzyła się swoim przyjaciółkom, którzy również nie mogli uwierzyć w powód rozstania.
To będą trupy pewnie.
Znaczy,
No, okej.
no że to tak wiesz, nie? Jak mógł, nie? I tam każdemu...
A może on chciał tak wcześniej, tylko pretekst tu trafił.
Czując się urażona, panna Lee zaczęła szukać powodu połączenia, czyli śledztwo, no bo ona chyba cały czas, wiesz, twierdziła, że nie była jednak.
Mhm. Że nic nie pamięta. Chyba że jest ten.
A, że nic nie pamięta. A takie wytłumaczenie też tak mogło być. No ale okazało się...
Że jest tym tą, co śpi i chodzi. Jak to jest? Narkoleptyk? Tak? Czekaj.
Lunatyk.
Lunatyk. <laughs> Nie wiem.
Co za słowo tu wymyśliłem.
Może ty jesteś narkoleptykiem. A, że z domu wyszła, do hotelu weszła, tak? I się tam przespała z przygodnym mężczyzną.
Tak, mówi, kto jest wolny, tak. I hasło do Wi-Fi wpisała. Ej, ale czekaj, narkolepsja jest chorobą, tak, dobrze mówię.
Nie. No. Tak.
Tak, jest coś takiego.
Ale to nie na tym polega.
Choroba neurologiczna charakteryzująca się nadmierną sennością i napadami snu w ciągu dnia.
Tak. No dobrze.
No.
Ale to lunatykowanie ten. Dobra. No i teraz co dalej?
Okej.
Bo czując się urażona, zaczęła szukać powodu połączenia, aby udowodnić swoją niewinność. Lee szukała sprawiedliwości. Po przeprowadzeniu badań zorientowała się, że inny hotel w Chongqing, w którym kiedyś pracowała, oferował Wi-Fi z tą samą nazwą użytkownika i hasłem.
To jest możliwe?
<laughs> To jest możliwe. Uzbrojona w odpowiedź, panna Lee skontaktowała się ze swoim rozgniewanym byłym chłopakiem, kochankiem, aby wyjaśnić sytuację. Ale ten odmówił z nią jakiejkolwiek rozmowy i usunął jej kontakt z aplikacji, no i z telefonu. No i to nie koniec. Próbując oczyścić swoje imię, panna Lee skontaktowała się z lokalnym kanałem informacyjnym, z telewizją, aby wyjaśnić swoją wersję wydarzeń. No i teraz zrobiono śledztwo na kanale, aby przetestować teorię. Reporter telewizyjny udał się do dawnego miejsca pracy panny Lee, połączył się z Wi-Fi w recepcji, a później udał się do hotelu, w którym była z byłym chłopakiem.
Zadziałało?
Zadziałało.
Wow, ale historia. I co?
No.
Wrócili do siebie?
Nie.
<laughs>
Nie, bo tym razem to tak, jak się okazało, Wi-Fi reportera automatycznie połączył się z hotelowym Wi-Fi, co jeszcze bardziej utwierdziło pannę Lee, no, że prawdę mówi.
On już jak postanowił, to
Powiedziała jednak kanałowi, że nie zamierza wracać do mężczyzny, który jej nie ufa.
i teraz z reporterem. Może.
No jak już w hotelu byli, to
No już hotel był, <laughs> Wi-Fi podłączone.
<laughs> Wi-Fi działa.
Pokój opłacony.
Ona niewinna. No.
Tak. Ona niewinna, więc ten. Mega ciekawa informacja. Ja mam z kolei dla ciebie informację z Polski. No bo zbliżają się, wiesz, te wybory, coraz więcej się mówi o tej Polsce.
Wybory. No ale nie możesz startować. Czy możesz?
Ja wiem, że nie mogę i mówiliśmy, że będziemy te...
Podpisów nie zebrałeś.
No tam dobra, to jakoś się to załatwi.
No.
Nie, ale mówiliśmy, że nie będziemy o tej Polsce za bardzo, no ale ja muszę.
Musisz. No to jak musisz, no to daj.
Muszę, bo sytuacja jest bardzo ważna.
Proszę.
Okazało się, że w Polsce pobiliśmy rekord, jeżeli chodzi o ilość żubrów.
No.
O.
O, że tak płodzimy.
Były. Tak? <laughs> To znaczy, ja nie, ty nie wiem, ktoś płodzi. Przyznać się w komentarzach. My chyba nie.
Kto za tym stoi?
Tak.
Przyznać się, tak, jeżeli ktoś z naszych widzów ma z tym, no, a dużo napłodzono?
Kto nam płodzi żubry w Polsce, <laughs> tak? To w tym ręce macza.
To nie ręce z tego, co kojarzę, ale <laughs> niech ci będzie.
Słucham? <laughs> To znaczy,
To nie wiem, jak się fachowo nazywa, a więc tutaj nie kompromitujmy się.
czekaj, bo ja widziałem film dokumentalny, jak się robi zapłodnienie u krów. No i ludzie jak robią zapłodnienie u krów, Paweł, to jednak ręką, nie że wkładają coś innego. To uważaj.
A, bo o takim zapłodnieniu.
No.
A, dłońmi magicznymi.
Tak.
No.
Zakończyła się coroczna inwentaryzacja. W naszym kraju żyje w tym momencie.
I żubry też tak robi się? Jak krowy?
No przecież to takie kopytne, no. A jak się robi?
A.
No czekaj, no ale jak ty sobie to wyobrażałeś?
Ja myślałem, że one naturalnie tam,
Że pan Marian podjeżdża i co?
no muzyczkę jakąś puszczają, wiesz, tutaj jakąś strefę relaksu dla tych żubrzyc, tam wiesz, żubrów się zaprasza, wieczorek zapoznawczy.
Masaż, tak.
Ja w ten sposób myślałem, tak.
I później się je tak skleja razem, nie?
Tam się, wiesz, jakoś paruje, nie?
Mhm.
Ona mówi nie, a ty tam mówisz, nie będzie jedzenia, dopóki i tak dalej, no.
Mhm.
Wiesz, różne tam metody perswazji, nie?
To ja widzę, masz fajny pomysł na randkę. Ona mówi nie, Paweł mówi nie będzie jedzenia, dopóki... No dobrze, ale może nie akurat tak żubry się robi.
Działa, działa.
Działa? Działa. No dobrze, ale do rzeczy, bo dane mam.
Musisz spróbować.
W naszym kraju żyje 3060 żubrów, czyli o 240 więcej niż rok temu.
No. O, to taki...
To duży przyrost.
O, no to duży przyrost.
No.
Prawie 10%.
No.
No. Czy myślisz, że to jedna osoba tą rękę wkładała?
2855, nie wiem, to się narobiła codziennie praktycznie jeden.
To się narobiła, to powiem ci, pracownik miesiąca.
Jak odejmiesz weekendy i święta roku.
O.
No to zobacz ile, ojej.
Roku, bo to cały rok. No.
O.
Mamy tak, 2855 żubrów żyjących wolno i 2005 to w takich hodowlach zamkniętych.
W hodowlach. A to właśnie, bo to i teraz odpowiedź, czy to z hodowli, czy wolno żyjących?
Tak. No słuchaj, jak urodziło się 240 żubrów nowych, czekaj, matematyka, klasy podstawowe, a 205 żyje w niewoli, to z minusowego stanu <laughs> żubrów w niewoli mamy teraz więcej tych?
No. Tak, ale no właśnie. No. No ale poczekaj, urosło w niewoli, czy urosło tych wolnych żubrów?
Nie, łącznie 2855.
No dobra, ale teraz odpowiedź, czy moja, no bo jak urosło na przykład tych wolnych, no przecież nikt nie lata po lesie złapać żubra dzikiego.
Tak. No i tam mu łapę, nie? Tam...
<laughs> Żeby mu tą łapę albo wabi tam tym jedzeniem.
No chyba nie.
On podchodzi do tego, wiesz, paśnika
Tak. Taki szantaż i mówi, no dobra, tylko szybko, bo głodny.
i tej żubrzycy, tak? No przecież nie.
Tak, tak.
No bo w hodowli to uwierzę.
Nie.
No ale na dziko to nie uwierza, więc te metody raczej z muzyczką relaksacyjną i z parowaniem jakieś, wiesz, może są takie, wiesz, warunki dobrze.
Mhm. Tak, no więc nie mam podziału, gdzie przyrosło.
A
Pewnie gdzieś proporcjonalnie. Leśnicy i...
może nie. No wiesz.
Że tylko w niewoli.
A jak nie boli, no to jest twoja teoria wtedy.
Ale urodziło się więcej niż jest w niewoli, rozumiesz?
No rozumiem.
240 się urodziło, a 205 jest w niewoli. Czyli jakieś musiały się wolno urodzić.
To raczej wolne żubry. No i jak wolne żubry nas słuchają, to się niech wypowiedzą, bo tutaj Mateusz wprowadza w błąd, tak?
No szybciej to uciekły od ręki.
Sugerując, że wasze żubrzyce są molestowane tutaj przez ludzi, a to nieprawda.
Ale czekaj, bo ja mam jeszcze informację, gdzie jeżeli chciałbyś tamtą żubrzycę, to gdzie występują i ile.
No. Tak.
W Puszczy Białowieskiej 870, w Bieszczadach 766, w Puszczy Knyszyńskiej 562, no i stada w zachodniej Polsce, to też jest dziwne, bo chyba są w całej Polsce rozsiane, 465.
No, to dawaj. No. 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 I gdzie najwięcej? No.
No w Puszczy Białowieskiej 870.
A.
To jakbyś chciał tam...
No to tam chyba wolne. Właśnie, tam chyba nie ma.
No tak. No nie, no to wolne.
A może nie. No. No to wolne, to jednak muzyczka relaksacyjna, klimacik, tam wiesz, jakieś, nie wiem, tu żubry napiszcie, jak to wyglądało, tak.
Wolne. Tak, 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 tak. Tak, lub ktoś, kto ma kontakt z żubrami.
No.
I czekaj, bo sukces jest niby fajny, ale nie zwalnia nas z odpowiedzialności, bo stada się przegęszczają, a oznacza to, że mogą pojawić się ryzyka chorób, a także tu mówią leśnicy i weterynarze, konflikty na styku żubr-człowiek.
Mhm. No fajnie. A.
Ja tego do końca...
Że za dużo.
A?
Ale właśnie nie wiem, o co chodzi z tym na styku. Że jakie konflikty? Że kłócą się ludzie z żubrami?
No może o te żubrzyce, no bo
<laughs> Zostaw. Ja? Nie, ja. Już rękawice założyłem. No dobrze.
może o to chodzi, no.
Może, może, może. Dlatego ruszają projekty relokacyjne i działania na rzecz lepszych siedlisk. Tylko tu nie jest wyjaśnione, czy ludzi będą relokować, czy żubry. <laughs> Ktoś zapuka, tam babka otwiera. Babcia, pakuj się, teraz żubry będą. Albo coś w ten deseń.
Teraz tu żubry będą mieszkać.
Tak, tak.
To musisz teraz przygotować materiał o łosiach, tak?
Ja...
Bo tutaj wiesz, jaka jest sytuacja.
Nie no, ty miałeś o łosiach, ale wiesz co, ale może jakieś migracje żubrów są.
Ale tu miałem w Szwecji, a w Polsce. W Polsce, nie? Jak to wygląda.
Bo może jest tak, czekaj, bo jak mamy te cztery duże skupiska, to oni chyba tak, że podjeżdżają ciężarówką w Bieszczady, łapią 3-4 sztuki i wywożą do tej Puszczy Knyszyńskiej na przykład i tak chyba sobie zamieniają, żeby nie było no takie rozdzielenie rodzin.
Ale nas... No. No. Przewożą. A. Ojej.
Chyba że młode byczki i młode te żubrze łanie, ja nie wiem jak pani żubrzyca się nazywa.
Ojej. No wie, ale może wabią, może wiesz, to jest dobrowolne. Bo tak od razu, że wiesz,
A! Zapisy nawet, kolejka, spokojnie.
tam <laughs> wiesz, jakaś reklama, nie? I że wiesz, wycieczka tutaj, ten, nie?
Mhm.
I one się tam ustawiają, wiesz, poszukiwani, tam wiesz, tam młode byczki w wieku takim i takim i tam wymogi, nie? No.
Mnie się pojawiają jeszcze dwa pytania. Jak mamy, że za dużo,
Jakieś obietnice tam, wiesz, że tam, nie? Na ten, no.
takie wyborcze, nie? Że tam mieszkania dla wszystkich, szyszki to potąd tam czy coś.
Wyborcze tam, nie? Że tam pojedziesz, to szyszki, mieszkania, tak, nie?
Tak.
Młode samice, no. No.
Tak, tak, tak. A, że takie plakaty, że tu w Puszczy Białowieskiej, że tam takie z Bieszczad, takie, o, tak.
Tak. Nie tam, że stare, nie, a tu młode takie, wiesz, nie?
Mhm.
I takie ponętne żubrzyce.
Tak, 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 tak.
No.
Jak mamy taki nadpodaż, to ja się zastanawiam, czy my możemy na przykład relokować do USA i te żubry mogą grać dublerów bizonów w filmach? One są dosyć podobne.
No pewnie tak, pewnie chyba coś tam było, nie? Nie wiem.
Okej, to tak jedno pytanie, a drugie ja mam pytanie do ciebie, bo ktoś to liczył.
No.
A, w ogóle ja mam filmik, czekaj, patrz, my tu gadamy.
To się chipuje.
Co chipuję?
No te żubry zapewne.
No one chyba tak patrzą, że nie chcą być chipowane. <laughs> Ten kamerzysta tak, a te żubry znowu ten od chipowania.
No albo rozkłada.
Zabijamy się.
Ja nie wiem, gdzie on ten chip chce włożyć, ale uciekam. Nie, bo widzisz, one się ruszają.
Może wiesz. No.
A ktoś to liczy.
No.
Ja nie wiem, czy chipują, czy nie chipują. A co jak było tak, że w zeszłym roku ktoś miał coś policzyć, podjechał pod las, rozstawił grilla i mówi, a tam nie znalazłem i te 240 to jest...
A zrobi się protokół i się dopisze.
Tak, i że te 240 to jest taka ściema na przykład.
Nie, myślę, że u nas są chipowane te żubry.
Okej. To jest następny temat. Dajcie znać, jak się chipuje żubra.
Jak te dzikie, no to może jakoś łapią i chipują, no tak mi się wydaje.
No może, może. No to taka
No to by było najsensowniejsze. No.
ciekawostka z Polski. Zapraszamy już na godzinę 9 na poważniejsze informacje. Trzymajcie się.
Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.